Cześć kochani, witajcie na moim kanale i na samym początku chciałabym oficjalnie powiadomić o zmianie nazwy mojego kanału z Aleandra na Szminką po kadrze. I skąd w ogóle pomysł na zmianę nazwy? Otóż e, pierwsza nazwa była wymyślona tak na szybko, nie była przemyślana i nie byłam z niej tak w stu procentach zadowolona, nie byłam do niej przekonana i dlatego postanowiłam zmienić nazwę kanału na Szminką po kadrze. I uważam, że ta nazwa jest naprawdę bardzo fajna, bo jest taka kreatywna, pomysłowa, oryginalna i myślę, że fajnie identyfikuje się z tym, co dzieje się na moim kanale. Dajcie mi znać, czy nazwa kanału Wam się podoba, czy mm, faktycznie jest lepsza, czy może jednak poprzednia nazwa była lepsza, bo była na przykład krótsza i łatwo ją było zapamiętać. W każdym razie ta nazwa na pewno zostanie już na zawsze, więc mam nadzieję, że się szybko przyzwyczaicie. I tak, i przechodzimy w zasadzie do tematu filmu, jakim są ulubieńcy. I pierwsza rzecz to krem z filtrem firmy Vichy, filtr pięćdziesiąt. Jest to filtr, który zakupiłam przed wyjazdem do Wisełki nad morze. Wcześniej miałam bardzo ostry peeling mechaniczny twarzy i czekał mnie też podczas tego wyjazdu peeling enzymatyczny, więc koniecznie musiałam się zaopatrzyć w filtr ochronny, żeby nie nabawić się przebarwień, ani żeby nie została poparzona przez słońce. I faktycznie ten filtr bardzo fajnie chroni. Ten krem też świetnie zachowuje się pod makijażem, bo jest taką świetną bazą. Jeśli chodzi o konsystencję, jest właśnie taka dość tępa, klejąca, ale jednocześnie szybko się wchłania i makijaż naprawdę bardzo dobrze się na tym filtrze trzyma. Jest to krem matujący, ale w zasadzie u mnie nie ma takiego płaskiego matu, jest to raczej taki efekt satynowy, wykończenie satynowe. Jest też przeznaczony właśnie do cer tłustych. Ja z kolei mam cerę taką mieszaną bardziej w kierunku suchej. Krem tak naprawdę nawilżył moją skórę i jest bardzo fajne uczucie nawilżenia, nie przesuszył mnie, nie ma też tego właśnie efektu matującego, którego ja nie lubię, a ten krem naprawdę daje takie fajne, satynowe wykończenie, jest świetnie, jest świetny pod makijaż. Więc jeśli szukacie jakiegoś fajnego filtru ochronnego pod makijaż na lato, to polecam Wam ten Vichy. Podkłady, jakie najczęściej używałam w zeszłym miesiącu, to podkład Gosh oraz Lirene. Bardzo często mieszałam je ze sobą, ponieważ Lirene bardzo ciemnieje, a tutaj mam Gosh o numerku zero dwa najjaśniejszy i tym Goshem rozjaśniałam właśnie Lirene i tworzyła się bardzo fajna kompozycja. Oba mają bardzo podobną konsystencję, są bardzo lekkie, są wodniste i fajnie się ze sobą mieszają.
I bardzo podoba mi się efekt na twarzy, jaki powstaje, bo jest to takie wykończenie błyszczące, świetliste, takie rozświetlone, ale nie takie tandetne. Krycie jest średnie, zadowalające jak dla mnie i właśnie oba, oba podkłady mają żółte tony, więc świetnie neutralizują zaczerwienienia, cerę naczynkową taką, jaką ja mam i naprawdę bardzo fajne produkty, fajnie ze sobą współpracują. Jeśli nie używam Lirene, to używam solo Gosha o numerku właśnie zero zero dwa albo troszkę ciemniejszego zero zero cztery i uważam, że naprawdę Gosh jest bardzo lekkim, bardzo fajnym podkładem na lato i bardzo Wam go polecam. Koszt tego podkładu to sześćdziesiąt dziewięć złotych, a Lirene kosztuje trzydzieści dwa, trzydzieści pięć złotych, coś takiego. I kolejnym moim ulubieńcem to paletka zoeva Naturally Yours i prezentuje się ona właśnie w ten sposób. Są to cienie, które są bardzo neutralne, są to cienie beżowo-brązowe, zarówno matowe, jak i perłowe i w maju tak naprawdę rano nie miałam w ogóle czasu na wykonywanie precyz-, precyzyjnych, kolorowych makijaży i sięgnęłam z powrotem po naturalną paletkę zoeva, którą tak naprawdę mam już od jakiegoś czasu, ale sięgnęłam po nią i jakby na nowo ją odkryłam. Bardzo mi się podoba. Tak naprawdę pozwala na szybki makijaż oka, na bardzo ładne jego zaznaczenie. Tak naprawdę tymi, tymi cieniami to nawet w ciemno możemy pomalować nasze oczy i będą pięknie wyglądały. Bardzo fajny jest ten brąz do zaznaczenia załamania powieki, bardzo ładnie i naturalnie to wygląda. Generalnie paletka jest bardzo dobrej jakości, jest świetnie napigmentowana, więc jeśli nie lubicie kolorowych makijaży i głównie stosujecie naturalne cienie, naturalne kolory i lubicie zarówno matowe, jak i perłowe wykończenia na oczach, to myślę, że ta paletka świetnie się u Was sprawdzi i będzie fajną propozycją na lato. Koszt osiemdziesiąt dziewięć złotych. I kolejny ulubieniec to puder, który stworzyłam ja sama i jest to mieszanka pudru Ben Nye w kolorze Cameo oraz półproduktu Ronasphere. Półprodukt Ronasphere jest takim półproduktem, który zupełnie zmienia właściwości naszego pudru. Ten półprodukt zawiera w sobie sferyczne cząsteczki odbijające światło i sprawia, że nasz puder zyskuje właściwości wygładzające. Ronasphere zawiera w sobie również odrobinę krzemionki, więc tak samo puder jakby zyskuje właściwości matujące, lepsze, jeśli chodzi o mat.
Natomiast dodaje się go niewiele, więc ja od siebie również jeszcze dodałam krzemionkę, aby uzyskać właśnie lepszy efekt matujący i taki faktycznie uzyskałam. Generalnie kolor mojego pudru się bardzo rozjaśnił, bo kolor Cameo pudru Ben Nye zmieniał kolor mojego podkładu i korektora. I po dodaniu krzemionki tak naprawdę i tego półproduktu Ronasphere ten puder się rozjaśnił i stał się taki bardziej transparentny i tego koloru naprawdę już nie widać, chociaż tutaj w opakowaniu zapewne widać, że jest taki bardzo jaśniutki beżowy, ale uwierzcie, że stał się już zupełnie transparentny. Naprawdę puder jest jeszcze bardziej jedwabiście zmielony. Jedynym minusem jest to, że się troszkę pyli. Ale ja puder zaczęłam nakładać zwilżoną gąbeczką, w związku z czym jakby to pylenie ograniczyłam do minimum. I ten puder uzyskał właściwości wygładzające do tego stopnia, kiedy zaczęłam machać pędzlem po czole, to kolejne machnięcia to już to było wręcz takie ślizganie się po czole i to było naprawdę odczuwalne, tak, że ta skóra jest taka wygładzona i ten pędzel zaczyna się w pewnym momencie ślizgać. I to jest naprawdę bardzo fajne, bo to świadczy o tym, że ta cera faktycznie jest wygładzona i nasze zmarszczki i wszelkie defekty się zmniejszają, są mniej widoczne, bo stają się bardziej wygładzone. Półprodukty zakupiłam na kolorówce i polecam zainteresować się nimi, bo to jest naprawdę genialna rzecz. Jeśli nie macie swojego ulubionego pudru, to jestem przekonana, że tam na pewno coś fajnego dla siebie skomponujecie. I kolejna rzecz to gąbeczka Beauty Blender i ja gąbeczkę używam od około czterech miesięcy. Na początku używałam wyłącznie do podkładu, ale pierwsze moje użycie to było takie wow, to naprawdę działa. Gąbeczka naprawdę bardzo fajnie stapia podkład ze skórą. Ja gąbeczkę używam do nakładania podkładu, korektora, pudru nawet, a nawet rozświetlacza. Więc jest to narzędzie wielozadaniowe, świetnie się sprawdza. Gąbeczka bardzo fajnie stapia wszystkie mokre warstwy, zjada nadmiar produktu, więc jeśli nałożymy czegoś za dużo, to ta gąbeczka tak naprawdę zje nadmiar produktu i, tak, i zostawi jednolitą warstwę. Przykładowo, kiedy wykonywałam filmik z konturowaniem na mokro, tam na początku też trochę byłam przerażona, tak jak wy, że za dużo tego nałożyłam, ale po rozblendowaniu właśnie zwilżoną gąbeczką ten makijaż ta, tak naprawdę bardzo ładnie się scalił i nabrał właśnie takiego fajnego wyglądu. I to jest tak naprawdę dzięki właśnie tej gąbeczce, że ona zjadła to, czego było w nadmiarze i zostawiła jednolitą, fajną warstwę.
Tak naprawdę dopóki jej nie kupicie, to nie, nie będziecie wiedziały, o czym mówię. Ja i tak już um, dosyć długo się nad nią zastanawiałam, pomimo tych wszystkich e, pochwał na, na kanałach, blogach i tak dalej, bo wszyscy się nad tymi gąbeczkami zachwycają. E, Ja trochę późno ją kupiłam, ale naprawdę ja jestem zachwycona. Uważam, że jest to lepsza rzecz aniżeli nasze dłonie i aniżeli pędzle. Więc gąbeczka to jest bardzo fajna rzecz, polecam. Jeśli nie macie, to kupcie koniecznie. Moja już jest troszkę w takim opłakanym stanie i czas kupić kolejną i myślę, że będzie to już beżowy kolor. I ostatnia rzecz to pomadki i obie ze Sleeka. I ta jest Matte Me w kolorze Birthday Suit, a ta jest Lip V I P Semi Matte w kolorze Private Booth. Jeśli chodzi o tą pomadkę, jest to bardzo fajna, trwała, matowa pomadka. Zastyga na pełen mat. Jest trwała oczywiście, dopóki nie zaczniemy zjadać na przykład jakiejś tłustej potrawy bądź tłustej sałatki. Kiedy ta pomadka zastyga, na początku czujemy takie dość mocne ściągnięcie ust i naprawdę jest to dość mocno wyczuwalne. I trzeba te usta tak trochę rozciągnąć, żeby uwolnić się z tego ściągnięcia tej skóry. I wiem, że w niektórych przypadkach tutaj dziewczyny mówią, że ona lubi pękać, natomiast u mnie nic takiego się nie dzieje i naprawdę wygląda genialnie. Uważam, że jest dużo lepsza od Golden Rose. Golden Rose wydaje mi się, że tak bardziej się klei i jest mniej trwała i bardziej czuć ją na ustach, natomiast ta, kiedy zastygnie i kiedy te usta rozciągniemy po tym zastygnięciu, to w ogóle jej na ustach nie czuć kompletnie. Kolor świetny, jest to taki zgaszony róż. Kolejna to też marki Sleek, pomadka tak naprawdę semi-matte, czyli która ma być w połowie satynowa, w połowie matowa, ale tak naprawdę u mnie to jest to głównie satyna. Ja tak naprawdę matu nie widzę w ogóle, ale to nie szkodzi, bo i tak to wykończenie bardzo mi się podoba i bardzo podoba mi się kolor, który jest taki um, nudziakowy, ale z nutą trochę różu, z nutą pomarańczy, tak trudno to opisać, ale to jest właśnie coś takiego. Nie jest za jasna, jest idealna i ma bardzo takie fajne satynowe wykończenie. Zresztą używałam już tej pomadki W moim makijażu rozświetlającym. Jeśli chcecie zobaczyć, jak prezentuje się na żywo, to odsyłam Was do tego filmiku. Koszt tej pomadki to dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć złotych, a koszt tej tak samo chyba. W każdym bądź razie, gdybym się myliła, tutaj wstawię Wam cenę. I ostatnia rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, ale to już nie zaliczam do ulubieńców maja, ponieważ kupiłam je tak naprawdę kilka dni temu, ale są godne polecenia i pomyślałam, że warto się z nimi podzielić, bo być może jeszcze nie słyszałyście. Na naszym rynku pojawiły się kolejne matowe pomadki i są to pomadki firmy Bell i możecie je kupić na stoisku Strefa Piękna w Biedronce. No, byłam niemało zaskoczona, że znalazłam matowe pomadki w Biedronce. Koszt jednej to osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dziewięć złotych. Naprawdę <laughs> porażająco niska cena jak na matowe pomadki. Jeśli chodzi o jakość, to muszę Was zaskoczyć, bo jakość jest porównywalna z, ze Sleekiem, a jest to bardzo dobra i długa trwałość, więc jestem zaskoczona. I też te pomadki są o tyle lepsze, że nie ściągają właśnie nam ust. Nie ma tego okropnego uczucia takiego ściągnięcia i nie trzeba tych ust rozciągać na nowo, żeby pozbyć się tego dziwnego uczucia. I również w ogóle ich na ustach nie czuć, więc to jest coś niesamowitego. Trwałość również jest bardzo długa, bo dopóki nie zjemy czegoś tłustego, to ta pomadka na naszych ustach będzie. I mamy chyba sześć kolorów. Ja mam tutaj cztery i mam kolor zero jeden, zero dwa, zero trzy i zero pięć. Ten pierwszy kolorek to jest taki brąz i szczerze Wam powiem, że to jest odwzorowanie matowej pomadki z N Y Xa w kolorze London i to jest identyko to samo, naprawdę. Można się tam dopatrzyć niewielkiej różnicy, ale generalnie to jest prawie że to samo. Dwójeczka to jest taki bardzo jasny róż, ale bardzo fajny i ciekawy. zero trzy mam na ustach i uważam, że to jest najbardziej udany kolor z tych wszystkich sześciu. Natomiast piątka jest to bardziej taki głęboki i wyraźniejszy róż, już ciemniejszy. Pomadki nazywają się w ogóle Marokon, Moroccan, bo nie Marokan, tylko Moroccan Dream Matte Liquid Lips. I najlepsze jest to, że w ogóle w internecie nie znajdziemy żadnych informacji na temat tych pomadek, ale pomadki są naprawdę godne polecenia. Być może znajdą się kolory, które podbiją Wasze serce.
Mnie kolory bardzo się podobają. Jeszcze oprócz tych jest chyba taka czerwień wpadająca w róż i taki bardzo neonowy kolor, wręcz aż przerażający, ale w zasadzie po zastygnięciu na mojej skórze ten kolor zrobił się taki bardziej przygaszony i taki ciekawszy dosyć. I jeszcze się nad nim zastanowię, ale zobaczymy. Myślę, że znajdziecie coś dla siebie, bo kolorki są dosyć ciekawe i bardzo fajne, więc to jest tylko taka informacja, żeby Was po prostu powiadomić o nowych pomadkach, bo wiem, że jest ogromny szał na nie i myślę, że będziecie zainteresowane. A jeśli macie, to koniecznie dajcie mi znać, jak się u Was sprawują, bo u mnie sprawują się całkiem nieźle i jestem z nich bardzo zadowolona. No zresztą zobaczcie, pełen mat, nie mają w sobie żadnych, żadnych drobinek i naprawdę wyglądają na ustach bardzo ładnie i są mocno napigmentowane, absolutnie nie są jakieś przezroczyste i ta niska cena nie świadczy o tym, że są jakiejś kiepskiej jakości, wręcz przeciwnie, są bardzo fajnej jakości, więc warto się nimi zainteresować i bardzo polecam. Tak, I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli używałyście któryś z tych kosmetyków, to koniecznie dajcie znać, jaka jest Wasza opinia na ich temat. I koniecznie dajcie znać, czy macie te pomadki z firmy Bell matowe i też napiszcie, jak się u Was sprawują. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!